Cześć. Dzisiaj zajmę się uszczelnieniem przewodu gazowego, który doprowadza gaz do parownika. W tym miejscu ucieka mi gaz. Ostatnio myjąc silnik, zauważyłem, że pieni się w tym miejscu. W związku z tym będę musiał odkręcić parownik, odkręcić przewód gazowy. Tam na przewodzie gazowym jest taka baryłka. Będę musiał ją obciąć, założyć nową i sprawdzimy, czy wyciek ustąpił. Przed demontażem parownika sprawdzę jeszcze raz, czy ten gaz ucieka. Do tego celu użyję płynu. Popsikałem dobrze przewód. No i teraz ja już widzę, że tam się pieni. Zrobimy zbliżenie. Jak widzicie, w tamtym miejscu jest wyciek gazu. Aby odkręcić mój parownik, najpierw muszę sobie zdemontować tą dolną osłonę i odkręcić dwie śruby, które są za tym parownikiem. Tego nie będę wam pokazywał. W każdym aucie może być to inaczej. Teraz bardzo fajnie widać, jak ten gaz ucieka, jak się ładnie pieni. No dobra, spotkamy się za chwilę, gdy to wszystko porozłączam. Parownik odkręciłem, przewód również. Teraz muszę tutaj w tym miejscu sobie odciąć tą baryłkę. Tu mam, wam pokażę. Tu mam nową. Później zakładamy nową baryłkę, no i skręcamy. Przewód obciąłem. Tu sobie nałożyłem baryłkę. No i teraz zakładamy to do parownika, skręcamy i powinno być ładnie wszystko uszczelnione. Przewód dokręciłem. Polejemy teraz sobie płynem przewód, odpalimy samochód i sprawdzimy, czy jest wyciek.
Samochód odpalony, przełączony na gaz. Idziemy do kanału, sprawdzamy, czy są wycieki. Parownik zlałem. Jak widzicie, nic nie wycieka. Czyli wszystko się ładnie uszczelniło. Także na tym kończymy ten film. Zapraszam na moje kolejne filmy. Cześć!